Po nauczeniu się 10 najtrudniejszych trików w Stumble Guys przyszła pora, abym zmierzył się z widzami. Uwierzcie, że to zadanie jest bardzo trudne, jeżeli 30 graczy może się piąstkować i łapać. Dlatego zostawcie tą piękną łapkę w górę i suba, bo mijamy ich teraz aż 5000. A my już lecimy z odcinkiem. Nie pisz tak, wiem o tym, wiem.
A co on wysłał tego?
Ja pierdzielę, widzieliście to? Jak ja to przeżyłem dziwnie? To będzie na odcinku. I nie dokończę dalej.
Aha.
Nie!
A ile on wysłał kasy?
Ja jestem, jakim ja jestem gównem, nie?
4.
<laughs> Nie bij się.
Na swój.
Jo, ty swój, no.
On ma swoje, ty masz swojego blika, weź z nim nie kłam.
Dobra, dobra, dobra. Jako pierwszy muszę.
Żeby mieć blika, to trzeba mieć chyba 14 lat, jak dobrze pamiętam. Nie, nie pamiętam tego.
No, nie trzeba mieć, nie, ogólnie nie trzeba mieć 14, ale no trzeba mieć...
Mam robił konto.
Ja! Nie wiem, nie, i ja dostaję emotką! To jest klip!
Walter White.
To jest klip.
1 złoty. Babka robi pizzę, będziesz jadła.
<laughs> Macie tu. Tyk. Ja pierdzie. Nie. Jaki fart.
<clears throat>
Nie. Double emotkę, triple emotkę dostałem i przeżyłem. Triple tego, triple piąstkę. I przeżyłem. Double piąstkę. Ja pierdzielę. Widzowie, niektórzy widzowie są na mojej stronie. Niech niektórzy widzowie mnie chronią. Please. Bo ja sam sobie nie poradzę.
A mnie słychać?
Pa. No.
Teraz
No nie no, dwóch widzów zostało. I oni chyba dwóch mają piąstkę.
No ale przy tobie on tu był.
Nie, ja go wywaliłem. On nie ma tutaj dostępu do tego kanału.
Aha.
No nie, no. Proszę, widzowie. Nie. Ostatni, no ostatni. Tylko on ma piąstkę, on tryharduje na mnie, nie?
Ej, Czarek.
Nice, nice, nice.
Czarek.
Złoty dostał od taty.
Jo. Dobra, weź.
No nie no, super mówię, bo miał vloga tak akurat.
Daj mi się skupić. Dobra.
Za powstanie.
Gdzie jesteś? Kurna! Nie zdążyłem.
Ile ty masz osób, Czarek?
Nie wiem, 40? Chyba. Nie. Please. Dobra.
To jest piękne.
No nie, no ja mam 1 na 1, nie? Przecież my będziemy cały czas. Aha, nice. Jak ja to przeżyłem? Co? Widzowie. Pa. Dobra, wygrałem. Co? Nie, on jest jakimś mistrzem. Oho.
Tobą, Czarek. On jest tobą.
Jo!
Ale nie straciłeś, Czarek.
Ja pierdzielę!
Miałeś?
Nie!
Masz widzów.
Wypierdzielaj. Dobra, wypierdzielaj. Please, widzowie, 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 zróbmy to, zróbmy to.
Ej. Masz jeden na dwóch.
No, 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 zrób to. Jest! O kurde.
Nie, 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 nie. Nie.
Ja wypchnąć.
Ile tu ma osób specjala?
No ja widzę, obserwuję cię. Nie ma.
To już jest proste. Do zdobycia.
No Czarek, ty.
No Wojan Free jakiś, no. Widzowie, proszę, zostawcie mnie.
A to się teraz łatwiej zdobywa? Łatwiej się zdobywa teraz.
No jakoś łatwiej, bo więcej jest tych specjali, to łatwiej. Już zostawcie mnie, widzowie, ja pierdzielę, nie? Co ja wam zrobiłem?
Kolejny chłop mi na głowę skoczył.
No nie. Kapy drzewne, niestety.
Płakać mi się chce.
Dwa razy bym to zrobił.
Nie, ale... Zrobię to dla ciebie. <clears throat>
Wygraj to. Idę wygrać.
Mogę wam skopcować potem jedną.
A co, masz 1v1, Czarek?
Mogę, no. Mogę wam potem skopcować jeszcze jedną.
Nie, 3v1. 2v1.
No, zniszczcie to.
No i ci obsrali trochę. O nie, niebezpieczna sytuacja, bo prawie wcześniej w takiej samej wygrasz.
Nie no, Norbert, proszę, zgin.
<laughs> On nie chce.
Co? Nie! Dziękuję. Dziękuję.